Yo, siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym Techniusie. Dzisiaj więcej niż jedna informacja. Powiemy sobie o zarówno nowych kartach Intela, jak i nowych procesorach Intela, więc troszeczkę tych informacji będzie. No, powiem Wam szczerze, hmm, lubię takie lata, jak właśnie dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty. Hmm. Dlaczego? No bo wtedy mamy najwięcej premier sprzętowych. Teraz co prawda producenci podchodzą do tego tak, że sami zresztą chyba zauważyliście, że mamy gęsto tych premier, wiecie, kiedyś karty debiutowały w zwartym takim e, terminie, jak na przykład e, jeszcze seria dwa tysiące czy nawet tysiąc od Nvidii. Mieliśmy dużo kart w ciągu dwóch czy trzech miesięcy, zaprezentowane wszystkie modele. Zapowiedzi najczęściej były na jakichś konferencjach i tak naprawdę na tym się kończyło. Potem za jakiś czas wychodziły odświeżone modele. Teraz mamy tak, że cały czas jesteśmy poniekąd bombardowani informacjami, a to idzie coś nowego, a to wychodzi coś nowego. Specjalnie tak jest. To on nakręca w nas troszeczkę taki konsumpcjonizm i należy moim zdaniem do tego podejść świadomie. Tutaj taki tylko mały disclaimer, to jest przed właśnie samymi newsami, że ja to często u siebie podkreślam i chcę to Wam też podkreślić, żeby podejść do tego rozsądnie. Częste premiery sprzętu są zarąbiste, bo bez względu na to, kiedy kupujemy swój komputer, mamy dostęp do stosunkowo nowego sprzętu. Jeżeli sprzęt wychodziłby, załóżmy, co cztery lata, nie? Dość spory okres czasu. I na przykład wyszedłby w dwa tysiące dwudziestym e, ostatnia generacja procesorów kart graficznych zarówno od Nvidia, A M D, jak i od Intela. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, sam jego początek. Do premiery następnej paczki premierowej mamy jeszcze kilka ładnych miesięcy, grubo ponad pół roku, bo to końcówka tego roku. No, a zrypał nam się komputer i stoimy przed dylematem. Albo kupić sprzęt, który ma już trzy lata i będzie mocno nieaktualny za pół roku, jak już wyjdzie coś nowego, albo no, żyć jakoś bez tego kompa, a załóżmy, że potrzebuje, p-, potrzebujemy go do pracy przez kolejne pół roku. A przez to, że premiery są gęsto i co chwilę mamy jakieś nowsze procki, lepsze karty graficzne i tak dalej, i tak dalej, możemy kupić sprzęt, który może nie jest tak dobry jak nowa generacja, ale przez to, że jest odświeżony, jest lepszy od tego, co startowało w, no nie wiem, te w momencie premiery. Co prawda nie zawsze tak jest, bo czterdzieści dziewięćdziesiąt Tak jak została zaprezentowana w dwa tysiące dwudziestym drugim, tak do teraz jest najlepsza i nic jej nie przebija. Ale to już jest zupełnie inny cenowo sprzęt. E, więc fajne są częste premiery, tylko nie dajmy się nimi nakręcić na taki zapuch-, zakupoholizm, pod warunkiem, że nie chcemy. Jeżeli chcemy i świadomi jesteśmy tego, że hej, chcę mieć najnowsze, bo tak, chcę mieć nowe, bo będę miał dziesięć procent wydajniejsze, to jak najbardziej w porządku, ale nie trzeba mieć najnowszego sprzętu. Najnowszy sprzęt to nie jest obowiązek. Widzicie, ja jestem, powiedzmy, że jestem, chociaż jeszcze nie mam nawet czterdziestu tysięcy subskrypcji, więc jak chcecie tutaj mnie wspomóc, to możecie subskrypcję zostawić, ale teoretycznie jestem tym tech youtuberem. A mam dwunastą generację Intela, chociaż w szafce mam, zaraz wam pokażę. E, e, o, patrzcie. Ach. O. Nie wiem, czy złapię ostrość. To jest, dobra, musicie mi uwierzyć na słowo. To jest i dziewiątka czternaście dziewięćset K S. Najwydajniejszy procesor Intela jeszcze przynajmniej przez kilka miesięcy, o czym sobie zaraz powiemy. trzydzieści dziewięćdziesiąt, którą kupiłem używaną już grubo po premierze. Pomimo tego, iż to też jest troszeczkę overkill dla mnie. E, I trzeba mierzyć siły na zamiary. Można mieć cały czas najnowsze rzeczy i wydawać na nie masę pieniędzy, ale teoretycznie to musimy sobie zdawać sprawę, czy chcemy, czy troszeczkę jesteśmy do tego nakłaniani przez taki szum informacyjny, który nam mówi o najnowszym sprzęcie. Ja zawsze lubiłem obserwować najnowszy sprzęt, zawsze mnie jarał, ale koniec końców, jak zacząłem się zastanawiać nad zakupem, to już zdrowy rozsądek bardzo często mówi mi: Benek, wstrzymaj konie. Czy to na pewno jest Ci potrzebne? Bo możemy sobie kupić, bardzo mocno się cieszyć przez tydzień, dwa, a potem przejść do takiego normalnego życia i de facto nie czuć wartości dodanej z tego sprzętu, a jeszcze za niedługo zacząć się smucić, bo wyjdzie jeszcze coś nowszego. A to jest, przyznacie, chyba najsmutniejszy moment, kiedy mamy najnowsze i się cieszymy, że mamy najnowsze. Ale jak wychodzi nowszy model, to już jest takie, hmm, już nie mam najnowszego. Ale jak już wyjdą dwa czy trzy, to już masz to w dupie, bo generalnie już tam masz starszy sprzęt. I teraz tak naprawdę patrzysz na to, jak się z niego korzysta. Dobra, ale przechodzę do newsa, bo strasznie rozgadałem się na temat niezwiązany z newsem, za co Was przepraszam. Ale taka już tutaj stylistyka tego kanału. Intel Battlemag. Tutaj nie mam dużo do powiedzenia poza datą, w jaką teoretycznie te karty mamy zobaczyć. I tutaj mm, źródła związane z Intelem mówią, że Intel bardzo chciałby pokazać te karty przed Czarnym Piątkiem, czyli przed listopadem. Black Friday, jak będą te wszystkie Black Friday'owe wyprzedaże, to wtedy Intel chciałby pokazać swoje karty wcześniej. Oczywiście jak coś się nie wywali, bo z Battlemagiem, e, przepraszam, z Alchemikiem Battlemaga właśnie zobaczymy teoretycznie w październiku, listopadzie tego roku. To jest pierwsza estymowana data, w której Intel by chciał. Ale czy się uda? No to wszystko się okaże. Z Alchemikiem było tak samo. Były zapowiedzi, że karty wyjdą już, że w sumie już wychodzą za miesiąc, dwa, trzy. Sam Wam robiłem takie filmy i ten czas się przeciągał, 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 aż wyszły bardzo późno. Przy czym to była pierwsza generacja. Z drugą generacją może będzie lepiej, ale ja bym się tak bardzo nie przywiązywał do tej daty, chociaż trzymam kciuki, żeby faktycznie w tej dacie te karty wleciały. Jeżeli to będą karty już takie jak zapowiadałem, czyli powalczą wydajnościowo z czterdzieści osiemdziesiąt, czterdzieści siedemdziesiąt Ti, czterdzieści osiemdziesiąt to może zbyt optymistyczne tutaj akcenty, albo nawet czterdzieści siedemdziesiąt w dobrej cenie, no to powiem Wam szczerze, zrobi się ciekawie. Co prawda wtedy Nvidia zaprezentuje swoje najwydajniejsze karty z serii pięć tysięcy, ale będzie to prawdopodobnie pięćdziesiąt osiemdziesiąt i pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, więc tak naprawdę pomimo tego, że Nvidia pokaże coś nowego, zarąbistego i tak dalej, nijak nie będzie to wpływać na premierę tych kart Intela, no bo oni pokażą produkt z zupełnie innej półki. To tak jakby, nie wiem, e, pff, no nie wiem, takie Lamborghini pokazało najnowszy model, teraz będzie ten, jak mu tam, no jakiś tam na, najnowsze Lambo będzie nawet, nawet go widziałem. E, I to miałoby wpłynąć na premierę Passata, nie, że jakby coś by się tam, że Passat by się gorzej sprzedawał, no bo Lambo zostało wypuszczone. Mniej więcej taka jest dysproporcja. No może nie aż taka, ale z całą taką, e, że tak powiem, proporcją należy te dwie rzeczy do siebie dopasować. Nijak to nie będzie na siebie wpływać, no poza tym, że ceny spadną, być może tych modeli Nvidia, więc w jakiś sposób no troszeczkę jednak bardziej to ze sobą współgra niż Lamborghini i Passat. Tak czy inaczej, chociaż i to i to jest koncern Volkswagen, więc to też jakoś... Ale dobra, nie kanał motoryzacyjny. Chyba że chcecie jakieś filmy motoryzacyjne, to tak myślałem, żeby może w końcu zrobić recenzję swojego auta. Bo auta to też są kawałki technologii i tak dalej. Dobra, ale koniec, to może kiedyś. Dajcie znać w komentarzu, czy byście taki film chcieli, czy raczej nie. Nie. Wracając do Battlemaga. On może bardziej konkurować z R X-ami, z ich cenami, z poprzednią generacją R X-ów, jak i z tymi najnowszymi R X-ami, które zostaną pokazane. Tak czy inaczej, wszystko okaże się no, w nadchodzących miesiącach, bo wydaje mi się, że jeżeli karty są planowane na listopad, za niedługo zaczniemy dostawać przecieki em, wydajności, być może ceny i tak dalej. I o tym wszystkim będę Was informował. Więc jeżeli Wam się podobają takie informacje, zostawcie łapkę w górę. A my, no jeżeli chcecie oczywiście, bo jeżeli nie, to, to nie. A my jeszcze rzućmy sobie okiem na Meteor Lake'i P S.
Czym to są Meteor Lake'i P S? Wiecie, że Meteor Lake'i miały wyjść na pecety? Yy, znaczy w sensie miały to być te procesory piętnasta generacja, ale one w końcu nie wyszły. I zamiast tego będą... Yy, kurde, i teraz mi Arrow Lake'i. Yy, a Lunar Lake'i będą do laptopów. I jednak okazało się, że Meteor Lake'i wyjdą. Tylko do zastosowań takich embedded, czyli profesjonalnych, e, takich przemysłowych zastosowań dla urządzeń przetwarzania krawędziowego, czyli tak zwanych edge. Tak czy inaczej będą na gniazdo L G A osiemnaście pięćdziesiąt jeden, czyli na to gniazdo, na które zobaczymy procesory Intel Ultra, Ultra dwieście. Trzeba się będzie przyzwyczaić do tego nazewnictwa. A dlaczego Intel Ultra dwieście to będą e, Arrow Lake'i? Skąd my to wiemy? No a stąd, że mm, serią Ultra sto zostały nazwane Meteor Lake'i na laptopa. I ja tak się zastanawiałem w tych przeciekach, czy w takim razie, dobra, na, mamy to przykład tylko na urządzeniach z laptopami, czy w takim razie ten sam naming convention, czyli to sama systematyka nazewnictwa, o, ładniej, ładniej po polsku, e, będzie zastosowana dla Arrow Lake'a takiego stacjonarnego? I wygląda na to, że tak. Dlaczego? Bo stacjonarne Meteor Lake'i też są procesami ultra, procesor, <laughs> procesorami Intel Ultra seria sto. E, z czego to wiemy? Z tego nazewnictwa, które tutaj mamy w przecieku. Co prawda to są jakieś, wiecie, dziwne nazwy, których, e, które nie są nijak związane z tym, jak będzie wyglądać ta systematyka nazewnictwa dla procesorów e, takich już Arrow Lake konsumenckich desktopowych, bo mamy tu między innymi sto sześćdziesiąt pięć H L i tam dalej jakiś dziwny numer. I to jest Intel Core Ultra siedem. Ultra pięć z kolei to jest sto trzydzieści pięć H L. Jest też Ultra pięć oznaczona sto dwadzieścia pięć H L, więc no jest to takie, ta systematyka będzie naprawdę ciekawa. I skoro jest to oznaczone sto trzydzieści pięć, sto sześćdziesiąt pięć i tak dalej, to seria Intel Ultra dwieście, czyli nie generacja piętnasta, a po prostu generacja Ultra dwieście. Nie wiem, jak to nazwać. Możemy zacząć liczyć generację od nowa, czyli druga generacja serii Ultra. O, tak by to miało sens. Albo serii, no nie wiem, Ultra. No druga generacja. Tak jak mieliśmy, chociaż tutaj też mamy Core, więc to zwalili trochę z tym Ultra. Jakby to były tylko Intel Ultra, ale Core to jest jednak marka sama w sobie. Bez tego byłoby ciężko. Ale na razie dla uproszczenia wprowadźmy taką systematykę nazewnictwa technokratyczną, która będzie nazywała te procesory generacjami, ale generacjami Ultra. Mieliśmy generację pierwszą procesorów Ultra, nadchodzi generacja druga procesorów Ultra e, i e, no Będzie ona oznaczona cyfrą dwieście. To było dla mnie najciekawsze z tego przecieku e, i wiecie, tutaj jest przeciek o tym, o chipsecie, jak wygląda chipset L G A osiemnaście pięćdziesiąt jeden i tak dalej. Tutaj oczywiście P C I Express, em, chociaż tutaj mamy Wi-Fi ka-, kategorii sześć E, a już na pewno będzie siódemkę wspierać. E, płyty główne z chipsetem Z osiemset siedemdziesiąt na przykład. Na pewno będą P C I Express, e, pięć kropka zero, tutaj nie ma, bo to jest właśnie stat-, e, charakterystyka tego chipsetu stworzonego pod Meteor Lake'i desktopowe. E, tylko już D D R pięć, nie będzie wsparcia dla D D R cztery, natomiast D D R pięć już mają na tyle normalne ceny, że moim zdaniem nie ma sensu wspierać D D R cztery. Jest to bez sensu. E, może dzięki temu w jakiś sposób spadną ceny płyt głównych, chociaż niby dlaczego miałoby spaść. Nieistotne. E, raczej wzrosną, jak to bywa w ostatnich latach. E, bardzo cieszy mnie de facto potwierdzenie tego naming convention. Teraz czekamy na to, żeby te cyferki stały się dla nas jasne, czyli jak będą oznaczane po kolei każde procesory, czyli Ultra pięć, Ultra siedem i Ultra dziewięć. Powoli zaczynam się do tego nazewnictwa przekonywać, y, i przyzwyczajać przede wszystkim, aczkolwiek jeszcze gdzieś tam, e, w serduszku rezonuje i dziewiątka, i siódemka, i piątka. A teraz będziemy po prostu mówić Ultra siódemka, Ultra piątka, Ultra dziewiątka. No brzmi tak dumnie, dostojnie, tak mocno. Zobaczymy. Dajcie znać, co wy myślicie o tym nazewnictwie. Czy lepsza była i dziewiątka, czy jednak Ultra dziewiątka? Jak, jak, jak to dla Was wygląda? Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Widzimy się jutro w kolejnym filmie, w kolejnym TechNewsie, a tymczasem życzę miłego wieczoru, nocy, dnia, kiedykolwiek to oglądacie. No i po raz kolejny do zobaczenia jutro. Cześć!